Ja po prostu nie dowierzam. Jest dzisiaj pierwszy dzień szóstego semestru. Dajecie w to wiarę, bo ja jeszcze nie. Jestem już w połowie mojej drogi studiów psychologicznych. Dopiero co tu przyjechałam na pierwszy dzień pierwszego semestru, a już jestem 2,5 roku później, więc szok. W ogóle mam na imię Iwona i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Studiuję psychologię na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. No i zapraszam Was na vlog z tego tygodnia, z pierwszego tygodnia w kolejnym semestrze. Ja mam dzisiaj dwa zajęcia, no i plus moje obowiązki, bo za chwilę muszę lecieć do między innymi, no właśnie, zobaczycie gdzie. A ja teraz lecę jeść śniadanie, czyli moją jajka na twardo z chlebkiem i z serkiem kanapkowym. No i do tego oczywiście nie mogło zabraknąć kawy. Jestem już byłam w naszym radiu UWM FM. Dość dawno nie byłam tam, bo raczej teraz posyłamy naszą rzeczniczkę prasową, a ja już nie jestem. Ale właśnie dzisiaj mówiłam trochę o sporcie na UWM-ie. Skończyłam właśnie pierwsze zajęcia w kolejnym semestrze. Muszę Wam powiedzieć, że były super, bardzo mi się podobały. Jestem bardzo podekscytowana to, co na tych zajęciach będziemy robić, ponieważ będziemy tworzyć swoją ścieżkę kariery, to jakim idealnym psychologiem, co byśmy chcieli robić w przyszłości. Nawet jeżeli nie ma takiej ścieżki, nie ma takiego zawodu jeszcze, może nie zawodu, ale po prostu takiej zakresu, którym się zajmuje psycholog, to możemy to sobie stworzyć. I jest to coś niesamowitego, coś, czym jestem bardzo, to bardzo podekscytowana i <laughs> już mam multum różnych pomysłów, co by to mogło być, więc muszę coś wybrać i to będzie chyba najtrudniejsze, żeby wybrać jedną rzecz z tych wszystkich. I no, a ja teraz lecę jeść obiadek. Wychodzę właśnie z pokoju. Mam w planie pójść do biblioteki i oddać książki i wypożyczyć nowe. O nie, czytam. Pada śnieg. Tak to trochę wygląda, jakby śnieg padał. <laughs> Nie, nie, dobra, nieważne. A potem idę na spotkanie samorządu. Mamy dzisiaj spotkanie pierwsze po przerwie semestralnej, bo znaczy semestralnej, po przerwie tak naprawdę sesyjnej, bo w sesji się nie spotykamy, tylko właśnie w trakcie semestru, więc dzisiaj pierwszy raz od blisko miesiąca zobaczę niektóre twarze, z czego się bardzo, to bardzo cieszę. Znaczy, no my prezydium się spotkaliśmy w sobotę już, ale po prostu z całym samorządem, więc super. No, a teraz zmierzam do tego śniegu. Znaczy lubię śnieg, ale dzisiaj miałam pecha, bo jak wyszłam z biura, to padał deszcz ze śniegiem, potem jak przyszłam zajęć, to padał deszcz, teraz śnieg.
Przede mną drugi dzień zajęć i ja jestem już po śniadaniu. Za chwilę zabieram się za picie kawy, bo jakoś tak jestem zmęczona, ale wstałam, więc się bardzo cieszę. Mam dzisiaj jeden wykład, potem mam dwa kolejne wykłady, więc troszkę będzie dzisiaj intensywniej, bo trzy zajęcia, ale w porównaniu z tym, jaki miałam plan w zeszłym semestrze, to te trzy zajęcia w tym momencie wydają mi się błahostką, pestką, <laughs> po prostu niczym. Więc się cieszę, mam nadzieję, że będą fajne. Teraz będziemy mieć tak trochę psychologię rodziny, a potem etykę naszego zawodu, więc będzie ciekawie, tak mi się wydaje, obym miała rację. Aha, no i ten wczorajszy śnieg, to w ogóle tylko padał przez chwilę. Idealnie jak szłam na spotkanie, czyli przez, nie wiem, pół godziny, 40 minut, potem już był deszcz. Więc teraz nawet śniegu już nie ma. Smutek. Jestem kolejny na kolejny dzień zajęć. Dzisiaj drugi dzień, mam dzisiaj trzy zajęcia. Za chwilę rozpoczynam wykład psychologia rodziny, mniej więcej tak to się nazywa. I potem mam podwójny wykład o etyce zawodu psychologa, czyli zapowiada się dość ciekawy i <laughs> powiem Wam, że zapowiada się jak na razie mniej intensywnie, bo w tamtym semestrze, jeżeli miałam w ciągu dnia trzy zajęcia, to ja byłam szczęśliwa, skakałam pod sufit, a w tym momencie głównie mam właśnie takie dni, że mam mniej zajęć. Znaczy, okej, dobra, jutro mam od 8 do 18, a w czwartek od 8 do 8, to są tylko 2 dni, a nie wszystkie 5, <laughs> więc jestem niebowzięta. No i ja teraz wypiję kawę i odpoczywam jeszcze, bo mam trochę czasu, żeby wyjść, więc się nie śpieszę, na spokojnie sobie to wszystko ogarniam i tak można żyć. Ja jestem po pierwszych zajęciach, teraz czekam na koleżankę, bo mam tutaj jedną rzecz przewieźć na naszym wydziale, ale autobus się spóźnił, bo no, dzisiaj u nas są problemy z dojazdem w Olsztynie przez strajki. I potem lecę do pokoju się ogarnąć na chwilę i wracam tutaj na dwa wykłady.
Miałam dziś dość zwariowany dzień, ale to nieważne. Jest właśnie wieczór i ja sobie zrobiłam kawę. Tak, zrobiłam sobie kawę, żeby się pobudzić. Nie ma co, uwielbiam pić kawę wieczorem. Znaczy oczywiście sarkazm, żeby nie było. Ja teraz mam w planie skończyć w końcu koncepcje podstawowe, znaczy koncepcje kluczowe psychologii. Zostało mi kilka stron, więc idealnie na dzisiejszy wieczór. I zastanawiam się, albo przepiszę wykłady z wczoraj, co robiłam sobie zdjęcia, po prostu nie nadążałam pisać. I chyba to zrobię dzisiaj, bo potem zawsze to się gromadzi, później się gubi te zdjęcia i się nie chce już tego uzupełniać, a tak na świeżo będzie dobrze, więc wydaje mi się, że to zrobię. I może trochę poczytam na jutrzejsze ćwiczenia, żeby chociaż wiedzieć w ogóle, z czym się je ten przedmiot. Nigdy tak nie robię, ale dzisiaj jakoś tak mi się zachciało, uwidziało, więc może tak się trochę przygotuję do pierwszych ćwiczeń. Nie wiem, zobaczę, czy będę mieć czas i czy po prostu będę mieć w ogóle siłę. No bo jak widzicie, jestem zmęczona. I żeby nie było, że się cały czas uczę albo robię coś dla samorządu, bo jestem w takim kołowrotku, że nie odpoczywam. Nie, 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 na pewno nie. Teraz na przykład sobie oglądam YouTube'a, czyli <laughs> moje małe uzależnienie. Każdy z nas ma rzecz, przy której odpoczywa. Ja właśnie teraz odpoczywam sobie przy YouTubie, kiedyś odpoczywałam przy Netflixie, przy serialach. To po prostu jest moment, kiedy przychodzę do pokoju, włączam sobie coś, jem wtedy najczęściej jedzenie, jakiś posiłek, no i potem sobie idę się uczyć, czy tam właśnie coś ogarniać, robić rzeczy. Ale zawsze na początku, jak przychodzę do pokoju, to mam taki pół godziny, godzinę czasu dla siebie, które <laughs> można powiedzieć, że marnotrawię, ale jak dla mnie odpoczynek jest istotny, jest bardzo ważny, no bo bez niego nie byłabym w stanie zrobić nic więcej danego dnia, więc dzisiaj właśnie teraz sobie chwilę chilluję, no a za chwilę będę ogarniała to, co mówiłam wcześniej. I no, na pewno obejrzę ten jeden odcinek, a może dwa, zobaczymy, nie wiem. Każdy z nas w czymś innym odpoczywa. Ja książki uwielbiam czytać, ale po prostu ja lubię czytać <laughs> książkę najczęściej naraz, nie tak, żeby mieć z tyłu głowy, że muszę się od niej oderwać, bo muszę coś zrobić, tylko właśnie lubię sobie najczęściej weekend albo jest wolne, bo po prostu często nie potrafię się od danej książki oderwać. No i tyle. A ja lecę oglądać dalej sobie YouTubika. Ja jestem już w pokoju i byłam dzisiaj na dwóch zajęciach od 8 właśnie do teraz do 13. O 13 mam spotkanie, więc po prostu byłam dzisiaj na zajęciach z nie moją grupą, ale grupę pierwszą również uwielbiam, więc cieszę się, że mogłam dzisiaj z nimi uczestniczyć w zajęciach, bo po prostu dobrze mi się z nimi też współpracuje. I po prostu teraz moja grupa ma zajęcia, a ja już skończyłam, mam tylko wieczorem wykład, ale przez to, że mam teraz spotkanie z samorządu, na którym muszę być, to po prostu musiałam tak sobie troszkę pozmieniać mój plan. Całe szczęście prowadzący są dość wyrozumiali i rozumieją to, że po prostu czasem tak <laughs> chodzę nie na moje grupy.
Ja skończyłam spotkanie i cieszę się, bo było bardzo krótkie. Jestem już po obiedzie, który w ogóle był przepyszny. Zrobiłam sobie ryż z mieszanką rzeczy, którą mam w lodówce. Do tego jeszcze polałam sosem sojowym. Po prostu zakochałam się w tej mieszance. Była bardzo dobra. Ja piję ogólnie kolejną kawę, trzecią kawę dzisiaj. Jakoś nie mogę się dobudzić. Jestem dzisiaj dość mocno osowiała, ospała, ale mam nadzieję, że to się zmieni. I teraz zabieram się za rzecz, którą <laughs> miałam zrobić dawno temu, ale jej nie zrobiłam. Deadline mam w sumie do jutra do północy. Tak mi się wydaje, mam nadzieję, że nie do dzisiaj, tylko że do jutra. A jak coś, to i tak prześlę to jutro. Muszę teraz dość sporo poszukać w internecie informacji na pewien temat, więc pewnie zajmie mi to kilka godzin. Mam dzisiaj jeszcze wykład od 18:30 do 20:00. No po prostu ta przerwa dzisiaj jest świetna, <laughs> nie powiem. Dobrze, że mieszkam tutaj na Kortowie i nie muszę się nigdzie transportować. No więc zabieram teraz się za szukanie i mam nadzieję, że <laughs> szybko mi to pójdzie. No. I tyle. Nie będę wam mówiła o czym, bo nie mogę. Siedziałam sobie właśnie w bibliotece i robiłam jedną rzecz. A teraz lecę na wykład. Ja jestem ready do spania. Nie odzywałam się do Was dzisiaj w sumie od biblioteki, od tego jak poszłam na wykład, bo po prostu potem sobie tak ogarniałam tutaj trochę życie i no. Jest już popołudnie i ja do Was dzisiaj cały dzień nie odzywałam. W ogóle ja dzisiejszy mój dzień rozpoczęłam o 6 rano i rano nie miałam w ogóle siły, <laughs> żeby cokolwiek do Was powiedzieć, ale dzisiaj rozpoczęłam moje praktyki. Robię praktyki w trakcie roku akademickiego, w trakcie semestru. To trochę jest na zabój, ale stwierdziłam, że tak spróbuję. I rozpoczęłam dzisiaj praktyki o 7:30 i muszę Wam powiedzieć, że było świetnie. Cieszę się, że trafiłam do tej placówki, do tego miejsca. Zostało nam dzisiaj wszystko przedstawione, zostałyśmy wprowadzone. Znaczy wcześniej już przechodziłyśmy wszystkie potrzebne BHP, RODO i tak dalej. A dzisiaj już byłyśmy faktycznie tak, żeby coś porobić i mogłyśmy być już przy pierwszej rozmowie, bo też z koleżanką w dwójkę chodzimy.
W ogóle też przeprowadziłyśmy na sobie test, żeby wiedzieć, jak później przeprowadzać, jak właśnie pomóc przy przeprowadzaniu. Ogólnie jestem zachwycona, bardzo mi się podobało. W ogóle też są super osoby, które tam pracują i tak faktycznie chcą, żebyśmy też próbowały jak najwięcej, tylko po prostu jak tylko mamy przestrzeń, czas, no musimy mieć, no bo na praktyki, ale po prostu cieszę się, że tam trafiłam i że wybrałam to miejsce, bo no, było super. Po praktykach poszłam na szybkie zakupy do Biedronki, w sumie nie na jakieś super szybkie, bo było tam strasznie dużo ludzi i jednak wolę inne godziny, jak jest mniej ludzi, no ale dobra, nieważne. Szybko Wam pokażę, co kupiłam. Kupiłam marchewki, cebulę, jedną paprykę, co prawda za papryką za bardzo nie przypadam, ale stwierdziłam, że spróbuję tak podsmażyć i może będzie dobre bo mi się dzisiaj marzy ryż z warzywami podsmażonymi, po prostu czuję, że to będzie przepyszne. Pietruszkę, bo mam w planie zrobić zupę. No i tu mam całą paczkę rzeczy, więc po kolei. Seler, bo stwierdziłam, że trochę muszę więcej zielonego jeść. Ziemniaki do zupy i ogólnie tak do dania. Tutaj mam rukolę do sałatki, żeby sobie jeść. Gumę do żucia, w ogóle było na promocji, więc fajnie. Kefir. Dwie paczki takich pomidorów, w ogóle dzisiaj były pomidory na promocji i stwierdziłam, że wezmę te pomidory śliwkowe, bo w sumie wychodziło najtaniej i stwierdziłam, że biorę te, a nie tam takie mniejsze. I myślę, że w sumie chyba dobry wybór. Nie jestem pewna, zobaczymy, bo w sumie takie małe bym mogła zabrać sobie na uczelnię, a tych nie wezmę, ale bardziej myślałam, że do sałatki. Oliwki, śliwki, oliwki, bo mi się skończyły czarne. Tutaj do dzisiaj sobie wzięłam tuńczyk w kawałkach, bo dawno nie miałam, mi się strasznie zachciało. Tofu zrobię sobie prawdopodobnie w niedzielę na poniedziałek takie tofu w sosie teriyaki i podsmażane na oleju. Zobaczymy, czy mi się będzie chciało. I wzięłam sobie trzy takie jogurty, kwark waniliowy, pierwszy raz typu skandynawskiego, pierwszy raz wzięłam te, mam nadzieję, że będą smaczne. I dziś też do mnie dotarła paczka. Tutaj mam nowe książki, więc Wam pokażę, co zamówiłam. To są książki psychologiczne, wszystkie trzy. Ogólnie zamawiałam jedną książkę specjalnie według sylabusa, po czym się okazało, że jednak prowadzący wymaga innej książki, ale to już trudno, będę mieć na półce, więc życie. Już Wam pokażę, tylko muszę to otworzyć. I w ogóle miałam promocję na te książki i jeszcze miałam promocję na darmową przesyłkę, więc fajnie się złożyło. Dobra, cztery książki, dość cienkie. Pierwsza to jest PTSD, czyli co każdy powinien wiedzieć. To jest dość cienka książka z PWN-u. Myślę, że będzie fajna, zobaczymy, co faktycznie będzie. O słyszeniu głosów, bo mamy słuchowe w teorii i praktyce klinicznej. Izabeli Stefaniak, nie wiem, tak mi się jakoś rzuciła w oczy i stwierdziłam, że może być fajna. Boli, przywiązanie i właśnie psychopatologia człowieka dorosłego. Ej, to jest cieniutkie. To może i tak sobie to przerobię, bo i tak to sobie przerobię ogólnie kiedyś tam, <laughs> ale właśnie w tym semestrze, bo mam psychopatologię, to jest taki ogólnie u nas w tym semestrze największa kobyła, jeżeli chodzi o <laughs> przedmioty. I właśnie tutaj mam książkę, którą wypożyczyłam z biblioteki i mam ją w planie w tym roku całą przerobić.
Jest grubo, jest dużo, ale mam nadzieję, że mi się uda. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak. I zostańcie na dłużej w moim życiu.